Work-life balance to swojego rodzaju stan psychiczny, to poczucie równowagi pomiędzy życiem zawodowym a życiem prywatnym. W Microsoft realizuję wiele międzynarodowych projektów i dzięki Lyncowi, komunikatorowi Lync, mogę kontaktować się z ludźmi na całym świecie. Dzięki SharePointowi możemy wspólnie pracować nad jednym dokumentem w tym samym czasie. Jestem mamą czteroletniego Aleksandra. To ja decyduję, kiedy pracuję z domu, a kiedy pracuję w biurze. Dzięki technologii mam zdalny dostęp do wszystkich systemów, z których korzystam na co dzień i w zasadzie nie odczuwam różnicy pomiędzy pracą zdalnie a z biura. Work-life balance dla mnie to równowaga pomiędzy czasem spędzanym w pracy a czasem spędzanym z moją rodziną.
Półtora roku temu zostałam mamą. Zdążyłam już do tej pory wrócić do pracy, ale nie ukrywam, że przez pewien czas martwiłam się tym, czy uda mi się pogodzić rolę mamy i rolę pracownika, który ma swoje ambicje, chce się realizować zawodowo. Okazuje się, że jest to całkiem proste w dobie obecnych technologii. Korzystam z laptopa, korzystam z telefonu, z Windows Phone, gdzie mam permanentny dostęp do wszystkich danych, gdzie mogę się komunikować z moimi partnerami i klientami i nie przeszkadza mi to w tym, żeby wcześniej pojechać po dziecko do żłobka, żeby odebrać go czy pomóc mu w momencie, kiedy jest chore i realizować się absolutnie jako mama. W codziennym życiu mogę korzystać z takich technologii jak Outlook. Bardzo często łączę się ze swoimi klientami z domu poprzez Lynca i nie przeszkadza mi to w tym, żeby fantastycznie spełniać się w roli mamy opiekuńczej, kochającej swoje dziecko.
Zawodowo zajmuję się komunikacją, a prywatnie mam 7-letnią córkę. Te dwa światy nie byłyby tak łatwe do połączenia, gdyby nie technologia, która mnie otacza, narzędzia, które mam w swoim komputerze i narzędzia, które mam w Windows Phone. I tu, i tu mam Outlooka, i tu, i tu mam Lynca. W związku z czym mogę właściwie w każdym momencie i z każdego miejsca pracować. Kiedy jestem w domu z dzieckiem, bo na przykład jest chora i muszę z nią zostać, moi koledzy nawet nie zauważają mojej fizycznej nieobecności w biurze, ponieważ pracuję z nimi poprzez SharePointa, Outlooka, Lynca. I dla mnie technologia to po prostu poczucie spokoju.
Od 10 lat pracuję w sposób mobilny. Jestem nastawiona na realizację zadań, realizację różnych projektów, dużych, mniejszych, w dużych zespołach, z dużymi budżetami, z mniejszymi budżetami, czasami nawet z dnia na dzień. I gdyby nie technologia mobilna, stały dostęp do informacji, do maila, do kalendarza, to tego typu praca byłaby bardzo trudna, a może nawet i niemożliwa.
Do tego dzięki technologii mobilnej mogę łączyć to, co dzieje się w moim domu, moje życie rodzinne, moje pasje, moją pracę naukową z pracą tutaj w Microsoftie. I tak naprawdę to zadecydowało o tym, że kilka miesięcy temu zdecydowałam się na dołączenie do rodziny Microsoft i na realizację swoich zadań tutaj właśnie w tej firmie. Zadań trudnych, takich, które wymagają ode mnie dużo jeżdżenia po terenie, dużo jeżdżenia po Polsce, za granicą. No i właśnie dzięki technologii mobilnej to wszystko jest możliwe.